Cześć wam wszystkim. To ja, wasza Ela, Stella Table. Wiem, że mam trudną bardzo nazwę, ale przejdźmy do um, mojego opowiadania kolejnych snów. Ten sen można opowiedzieć na tle kanału. Trochę zmieniłam O C, ale nie zwracajcie na to uwagi, więc już opowiadam wam sen. Więc nie zwracajcie uwagi na to, że taki mam poważny głos i trochę chrypę. <clears throat> Więc zaczynajmy. Co było w tym śnie? Jakby co, za dużo się naoglądałam ślubów. Tak, za dużo, to nie jest zdrowo. Więc zaczynajmy. W tym śnie kobieta jakaś starsza brała sobie ślub z jakimś chłopakiem, tylko nie chciała, wiecie, po ubiorze sukienki, żeby on tam z nią był, bo wiecie, taka jest niby teoria, że jak chłopak zobaczy dziewczynę w sukience, to będzie nieszczęście, jakieś te teorie po prostu. I tam była główna prowadząca, która miała niebieskie oczy, blond, taka podobna do mnie i miała różową sukienkę. Bardzo lubię różowe sukienki, a ona była w takiej bluzce, kwiatkach i spodenkach normalnych. Więc zauważyliście, że mój sen był bardzo dokładny. I <clears throat> potem e, był taki ruszający się obrazek. Nie, nie shimmer, shine, nie shim, e, no nie L G B T, bo przecież to jest normalne, tylko był mruk odswiadczający się Poppy. To był mruk odswiadczający się Poppy. Ruszający. To tak wyglądało, że mrok oświadczył się klęknął, tak normalnie, wiecie, tak ludzko, a Poppy taka uśmiechnięta, jakby się zgadzała i potem był tak patrzenie na siebie, a potem <clears throat> mrok się przewalił. Nie pytajcie się mnie. Potem w dalszym snu nie pamiętam. Może jakiś ubie- ubierała sukienkę. Nie wiem, coś było w tym wspól- co było w tym ym, wspólnego, ale może to był jakiś samotnik. Więc piszcie komentarze. Więc piszcie komen- <clears throat> komentarze pod tym filmem. Piszcie hashtag sen i możecie też nagrywać wasze sny, jakie mieliście dziwne. Znaczy, to nie było dziwne, ale przez ten sen uznałam tą parę shipping, parę po prostu za dobrą i jej się teraz nie boję. Znaczy, tak zawsze mam stres, gdy widzę mroka szczęśliwego. Mówi mi ktoś, o co tutaj chodzi.
O co tutaj chodzi? Jakby co będzie recenzja tej bajki, bo chyba mi chce Bóg przekazać, że już tej bajki się nie będę bała. <clears throat> Więc te doświadczenia Mruka nawet by mogły być w bajce, e, ale no wiecie, macie pełny snów, ale <clears throat> taki miałam niedawno sen dziwny, który można opowiedzieć w gronie tego kanału. Więc e, żegnam was już. Więc wam się z wami żegnam. Bye! Bye. Wam. Bye. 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 Więc naprawdę już wam bye. Wam się chyba wszyscy z wami pożegnali. A dobra, zaginę. Bye! Słodziacy. No. Więc wszyscy już się z wami pożegnali. Pa! I nie pytajcie mnie, skąd mam tą O C. Więc pa!